Dzień dobry wszystkim, cześć. Witam Was na sesji czwartkowej, siódmy dzień kwietnia dzisiaj mamy. Zapraszam na przegląd techniczny, poranny przegląd techniczny, godzina 9 u mnie, dokładnie z minutami pojedynczymi. Także zobaczymy, jak rynki kasowe wystartowały w Europie. Pułapy na euro USD, jakie obecnie są testowane, to nadal jest scenariusz, który też w dniu wczorajszym wyznaczałem, związany z ostatnią falą spadkową, tutaj z pułapu 1.1185, sesja z ostatniego dnia marca, z 31, czyli sesja sprzed tygodnia dokładnie, bo to jest ubiegły czwartek. I w dniu wczorajszym minima, jakie się pojawiły, 1.0873, minima sprzed mniej więcej 24 godzin, to jest właśnie obecny dołek, który nadal obowiązuje. I jak sobie zobaczymy, to tak naprawdę tu mamy 1.0938, no bardzo delikatna jest ta podbitka na tą chwilę, tak? Powiedzmy około 70 pipsów zrobione przez ostatnią dobę, no to może nie delikatna, ale liczylibyśmy na nieco większą dynamikę. Było podbicie w górę, zrzucenie, teraz znowu jest jakaś próba generowania wzrostów, natomiast ta świeca godzinowa z godziny 8 mocno prospadkowo wygląda, formacja spadającej gwiazdy, także kto wie, czy będzie kontynuacja. Jeżeli taka kontynuacja by się pojawiła, to mamy przygotowany tutaj scenariusz ze strefą podażową, ze strefą oporu właśnie na głównej parze walutowej, a więc wspomniana fala spadkowa. Na tej fali spadkowej rozkładamy sobie siatkę FIBO i odnosimy się do pierwszego współczynnika, w tym przypadku oczywiście 38,2% i otrzymujemy poziom podażowy 1,0990, a więc 1,0990, a aktualna strefa oporu na parze walutowej euro-USD. Przechodząc dalej, mamy tutaj kabla GBP-USD. Aktualizacja scenariuszy na kablu. Oczywiście tutaj chyba mi się wczoraj coś nie zapisało, bo odnosiliśmy się już zdecydowanie wyżej do tej 50 przede wszystkim, do której obecnie rynek poniekąd też się zbliża. Pomiar tutaj zdecydowanie bardziej lokalny, jeśli chodzi o parę walutową GBP-USD, bo mamy tutaj swing spadkowy, który nam wystartował tak naprawdę na sesji wtorkowej, wtorkowe popołudnie, 1.3168, dołek wyznaczony podobnie jak na etku, tak i tutaj na kablu na otwarciu wczorajszej sesji europejskiej 1.30, 44, 45. I od tego też pułapu odnosimy się na tą chwilę na parze walutowej GBP-USD. Warto zwrócić uwagę na 50, chociaż ona już przetestowana jednokrotnie, a tak naprawdę tu mieliśmy kolejne podejście, może nie tak precyzyjne, ale ta kolejna podaż się pojawiła, także z dużym prawdopodobieństwem będzie spora presja na wybicie górą teraz na tym rynku. A w takim przypadku wchodzi w grę oczywiście struktura XABCD, czyli układ harmoniczny z punktem B na mierzeniu 50%. Tu byśmy mieli falę BC, ponieważ ten dołek wyznaczony wczoraj w godzinach wieczornych czasu polskiego, on jest nieco wyżej od tego, więc jak najbardziej wchodzi tutaj perspektywa układu XABCD z punktem C właśnie na poziomie cenowym 1.3046 i potencjalne wypełnienie struktury to jest 786 lub 886 w zależności od dodatkowych potwierdzeń. Natomiast na tą chwilę patrzymy, obserwujemy, jak zachowa się kurs na pułapie 1.3105, 1.3106, czyli na mierzeniu 50%. Przechodzimy dalej, USDJPY. Tu chyba na interwale godzinowym będzie najlepiej widać. Interwał godzinowy i pułap właśnie głębokiego mierzenia wewnętrznego, które w dniu wczorajszym też pokazywałem. Może najpierw ten szerszy schemat przypomnę i zaraz tutaj coś bardziej lokalnego jeszcze. A co do szerszego schematu, no to jest to mierzenie, które wczoraj też pokazałem. Fala spadkowa, która tutaj wystartowała nam od 28 marca, dołki 31, czyli na zamknięcie ubiegłego miesiąca. Dosyć szybko te straty były odrabiane po tych dynamicznych spadkach, bo mieliśmy pułapy 121,20 mniej więcej, a podczas sesji wczorajszej było już ponad 124, także całkiem, całkiem ta zmienność na USDJPY na fajnym poziomie stoi. I teraz tak, jeśli chodzi o coś bardziej lokalnego, no bo tu mamy 786, 124,30, jak najbardziej się do tego odnosimy. Warto może sobie tutaj poprowadzić taką bardzo lokalną linię tego kanału, w jakim teraz się cena nam porusza. Dopasujemy to może to do korpusów po części i nawet w dolną część możemy sobie spróbować przenieść tą linię, także podobna dynamika, czyli taki kanał cenowy, bardzo lokalny kanał cenowy i liczymy po prostu na wyjście górą z tego kanału, ewentualne zamknięcie bieżącej tej świecy godzinowej, bo tutaj widzimy, że jesteśmy pod górnym ograniczeniem, ewentualne zamknięcie ponad tą górną linią ograniczenia, górną linią kanału mogłoby być fajnym sygnałem potwierdzającym dalsze wzrosty i rychłym osiągnięciem właśnie pułapu 78,6, czyli poziomu cenowego 124,30. Zobaczmy, jak to wygląda na DAX-ie. A na DAX-ie tutaj jeszcze nie mamy dokładnie zaktualizowanego poziomu otwarcia dzisiejszych rynków kasowych na niemieckiej giełdzie. Zobaczymy, jak DAX otworzy, na jakim pułapie dokładnie tutaj otworzymy z DAX-em. Natomiast wczoraj, w dniu wczorajszym zeszliśmy już bardzo blisko tej strefy popytowej, tej strefy wsparcia, bo mieliśmy poziomy cenowe w okolicy 14 030 punktów, a tak naprawdę patrząc to jest 13 970, czyli zabrakło nam tutaj około 50-60 punktów do pełnego zaksięgowania tej strefy. Pierwsze takie minimalne odreagowanie się pojawiło, natomiast dzisiaj, w dniu dzisiejszym zdecydowanie liczyłbym na kolejne podejście na kontrę i obserwowałbym tutaj ewentualne sygnały popytowe, czy jakieś sygnały aktywności kupujących, czy na tym obszarze będą na formacjach światowych widoczne. Także czekamy na otwarcie, na jakim poziomie otworzymy i w dniu dzisiejszym warto sobie tą strefę zaobserwować. Chyba że gdzieś dynamicznie uderzymy w dół, że wybijemy dołem dosyć szybko na starcie, to oczywiście będziemy aktualizować scenariusze. Natomiast na tą chwilę 13 970, 13 980, a powiedzmy sobie tak troszkę zaokrąglając, wszystko co poniżej 14 tysięcy punktów może być ciekawym poziomem do zagrywania pozycji długich, jeżeli będzie widoczny oczywiście popyt.